Witam Was w drugiej części filmu Syrop z chojny. Syrop z pędów sosny. Jak zwał, tak zwał. Widzimy, że pędy bardzo oklapły po naszym ubijaniu. Minęło 10 dni. Na początku było tyle, teraz mamy tyle. Także ściągamy gazę i weźmiemy na druszlak pod spodem oczywiście garnek. Jeszcze damy chustę serowarską u mnie. Możemy to dać gazę, tak samo dobrze się sprawuje. I przecedzimy, żeby żadne fusy, że nic nie zostało. O, proszę bardzo. Ale się ubiło. O, proszę bardzo. Odsączymy cały sok i spotkamy się za chwilkę dalej. Pędy ładnie sobie obkapują. O, proszę bardzo, tu już soczek się robi. Chcę dodać tylko, że pędów nie wyrzucajcie. Pokażę Wam w następnym odcinku, co można z nich zrobić jeszcze. Pędy sosny poleżały sobie 2 godzinki. Bardzo ładnie obkapały. Pędy sosny wróciły do słoika. Zrobimy coś z nich innego. A konkretnie nalewkę w następnym odcinku. Wyszły dwa słoiczki, z tym, że 10 dni tylko było na słońcu, więc na pewno jakby było 14 dni leżało, no to jeszcze by wycisło. Słońca było mało w tym roku, ze względu na potrzeby filmu już zlałem. Wyszły dwa słoiczki po 200 ml, bez mała. Także myślę, że więcej by jeszcze za te 4 dni natura dołożyła. Następnie zakręcamy słoiki i damy na gaz. Syropek już w wodzie, grzeje się. Nie gotujemy wody, tylko żeby tak lekko mrugała, już zaczyna mrugać. Co widać, mam nadzieję, koło słoików, jak buzuje co chwilę woda. Utrzymuję tak, pasteryzuję przez 15 minut, 10-15 minut. Wyłączam ogień, pilnuję, żeby się nie zagotowało to. No i za chwilę się spotkamy.
Syropki nasze mrugają już 15 minut. Także tyle wystarczy. Bierzemy, wyciągamy. No tak. Ja obracam. Proszę bardzo. Ja odwracam, żeby zaciągnęły. Później moim sposobem jest, żeby czasami nie sfermentowały gdzieś, żeby fermentację przerwać ewentualną, to wkładam do lodówki na 48 godzin po wystygnięciu. Taki syropek może stać 2-3 lata spokojnie. U mnie stał ostatnio 2 lata. Bardzo dobry był. Także smacznego. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, dania łapki w górę oraz proszę o komentarz. Zapraszam na następne filmy. Pozdrawiam.